W Bibliotece Pomerania przy ulicy Jana Kazimierza 19 odbywa się projekt. Nie tylko w tym miejscu, będzie w rozmaitych miejscach, natomiast jest to projekt wyjątkowy, ponieważ nazwałam go Pomorski Posiad Klechdarzy, czyli będziemy poznawać baśnie, legendy, mity regionu słupskiego i naszego miasta Słupska, które jest bardzo historycznie posadowione. Projekt, który uzyskał dofinansowanie, był dość wysoko oceniony. To przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego jest pisany do programu Partnerstwo dla Książki. Operatorem tego programu jest Instytut Książki. Dzisiaj jest taki dzień, w którym jest u nas zielarka, pisarka, joginka, osoba, która pisze magicznie, Katarzyna Enerlich. Zaczyna się za chwilkę warsztat zielarski na bazie literatury i będzie się działo bardzo dużo magicznych rzeczy dla ciała, dla duszy, dla umysłu.
Dzisiaj na tych warsztatach będziemy robić naturalne mazidła, naturalne preparaty z ziół teraz sezonowych, jakie są dostępne na łąkach. Wszystkie będą też miały filtry roślinne, czyli będą takie służyły do zdrowego opalania. Mamy taką ideę, że są to kosmetyki również na słońce.
Początek kobiet, tak? A potem możecie iść sobie szaleć. Bo to jest jak z mlekiem kobiety, jak ssak, czyli
Ziołami i zbieraniem ziół i robieniem różnych takich eksperymentów zielarskich, to zajmuje się w zasadzie całe życie. Od dzieciństwa, gdyż babcia, mama, ciocie, siostry cioteczne, wszystkie zbierały zioła i ja dorastałam w tym klimacie zielarskim, więc moja pasja zaczęła się bardzo wcześnie i trwa intensywnie do dzisiaj. Teraz, kiedy są dostępne materiały, różne książki, źródła wiedzy bardzo obszerne, jest to oczywiście o wiele łatwiejsze niż kiedyś, ale kiedyś to się jeszcze pracowało z kluczem do oznaczania roślin i takimi we własnym zakresie zdobywaniem wiedzy. Teraz jest to o wiele łatwiejsze, ale wciąga i frapuje tak samo.
Zostawcie do wystygnięcia. Każdy sobie Dobra. I teraz Ja tutaj położę
Pomysł wziął się właściwie z tego, że od dzieciństwa jestem zakochana w baśniach i nie było takiej przestrzeni, żebym zapomniała o tym, co się dzieje w naturze, bo natura daje nam tak naprawdę takiego prawdziwego kopa. I z Katarzyną Enerlich już się znamy od pewnego czasu, oczywiście przez gdzieś tam w internecie, w przestrzeniach, ale ludzie się przyciągają tak naprawdę. Będą oczywiście też inne osoby, będzie Radek Rak 12 września. Realizm magiczny sprawia mi tyle frajdy, że bez tego życie byłoby bardzo smutne. A tak chodzę tymi dróżkami takimi polnymi, w polnych przestrzeniach, tam gdzie jest dużo maków, chabrów i zboża.
Nawet do 30% przy gęstych maściach.